To jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w lasku Compiègne pod Paryżem został podpisany rozejm kończący pierwszą wojnę światową, a w Polsce Rada Regencyjna powołana przez zaborców przekazała pełnię władzy wojskowej i nad armią Józefowi Piłsudskiemu, który dzień wcześniej przybył do Warszawy uwolniony z twierdzy Magdeburg. Wspominamy tego dnia bohaterów tamtego czasu. Piłsudskiego, Daszyńskiego, Dmowskiego, Witosa. Wspominamy tych imiennych i zastępy bezimiennych bohaterów, którzy przez lata w wielu powstaniach o Polskę walczyli i za nią ginęli, a potem utrwalali jej granice. Ale byłoby to zdecydowanie za mało. Przede wszystkim wyciągamy wnioski i uczymy się, że wolność możliwa była do odzyskania wyłącznie dzięki wspólnej pracy, wysiłkowi i poświęceniu pokoleń Polaków wspartych życzliwością państw europejskich i Stanów Zjednoczonych, bo to właśnie tezy Woodrow Wilsona stanęły u podstaw budowania nowego europejskiego ładu.